Nasz pierwszy wyścig tej fazy rozgrywek był kompletną katastrofą. Żeby uniknąć drugiej katastrofy, zawarłam pakt z księciem Aiką. Żadnej broni, tylko prędkość. Chcąc dotrzymać obietnicy, musiałam podjąć drastyczne kroki. A niestety wszystko się poplątało. Nie wiem, co będzie dalej. Szczerze mówiąc, chyba nie dam rady dłużej tego ciągnąć.
OBAN Star Racers. Zaskakujący jak superścigacz.
Odejdź! Powiedziałam, że nie wyjdę!
Molly, wiem, że trochę się poróżniliśmy. Zwłaszcza przy ostatnim wyścigu. Osiągnęliśmy jednak krytyczny punkt selekcji i dobro zespołu jest najważniejsze. Myślę, że to odpowiedni moment, by usiąść i omówić pewne sprawy.
Wcale nie! Nie będziemy niczego omawiać!
W takim razie musimy przejść do planu B.
Tak naprawdę to Don Way jest po prostu wielkim zerem. Ach, nie zasługuję na taką kochającą córkę! Powinnam mieć lepszego ojca! Powiedziałam, spadaj stąd!
Hmm.
O, och, Rick, bardzo cię przepraszam. Myślałam, że to...
Tak, wiem, kogo się spodziewałaś. Ubieraj się, mała myszko. Najwyższy czas na naukę.
Ha? O czym ty mówisz?
Zostałem twoim trenerem.
Zostaw mnie w spokoju! Nie mam ochoty na naukę! Ratunku, porywają mnie!
Molly jest teraz w dobrych rękach.
Pomocy!
Co się tu dzieje?
<laughs> Przyszedł czas na poskromienie złośnicy.
Czemu to ona zawsze ma ubaw?
Może tego nie wiesz, ale nasz następny wyścig to nie jest maraton!
Co to za dziwaczny pomysł z odmawianiem startu?
Nie przyjechałam tu, by się ścigać! Zresztą mój zespół i tak nigdy mi nie ufał.
Nie ufał ci. Może ja to ocenię, dobra? Przyspiesz trochę, żółwiku.
Świetnie się dogadują. Ale co mi to?
Spójrz tylko na tę sukienkę. Idealna dla ciebie.
Ach, spadaj! Próbuję tu odpocząć!
O, dzień dobry. Przecież to mój przyjaciel Jordan. Nie trenujesz ze swoją partnerką?
Z partnerką? A czy ja mam partnerkę?
Mam nadzieję, że twój zespół pozbiera się po tych okropnych porażkach.
E? Skąd to wszystko wiesz?
Znam twojego następnego przeciwnika. To jeden z najlepszych zawodników mistrzostw, zwie się Super Ścigacz!
To ja się pakuję. Trzy porażki mają swoje plusy. Można wrócić do domu.
Hej, lepiej nie naśmiewaj się z super ścigacza. Widziałem, jak jeździ. Niczego się nie boi.
Hmm? Aika.
Tak, tak. Super ścigacz to prawdziwa legenda. Ciężko go pokonać.
To wszystko twoja wina.
Co ja zrobiłem? A?
Hmm.
Hé, regarde un peu où tu vas, idiot!
Ci ludzie muszą być tacy nieprzewidywalni i tacy niegrzeczni.
Nie myśl sobie, że uciekniesz przede mną.
Nieźle. Jak na babę.
Co?
Czas na następną rundę.
Oszalałeś? Już od paru godzin biegam wkoło tego głupiego stawu!
Nie martw się, będzie lepiej. Już wkrótce przestaniesz odczuwać ból.
Ciekawe!
Dawaj, tygrysico!
Pułkownik Toros.
O czym tak bardzo chcesz ze mną porozmawiać, Torosie?
Martwi mnie to, że mój młody sprzymierzeniec mięknie.
Więc plotki są prawdziwe. Książę Aika współpracuje z Krogami. A?
Twój ojciec nie byłby zadowolony z tego, co zrobiłeś w ostatnim wyścigu. Mogłeś przegrać przez ziemską dziewczynę.
Przecież wygrałem ten wyścig.
Na twoje szczęście. Już zaczynałem przypuszczać, że Nourasjanie znaleźli nowych sojuszników.
Sojusz nie oznacza służalczości, Torosie. My też mamy swój własny plan. I to nie jest plan Krogów. Zrobię wszystko, żeby wygrać najwyższą nagrodę.
Jesteś jeszcze młody, Aiko. Musisz się wiele nauczyć. Życzę ci powodzenia w najbliższym wyścigu, książę. I odpowiedz na wezwanie Krogów, kiedykolwiek ono nadejdzie.
Wezwanie Krogów? Och, szkoda, że Molly tego nie widziała. Ech. Dzień dobry, książę. Zdaje się, że mamy niedokończone porachunki.
Naprawdę? Widzę, że nie tylko łamiesz obietnice, ale i szpiegujesz.
Trzymaj się z dala od Molly, bo jeśli nie, to tego pożałujesz.
Jesteś jej strażnikiem?
Jestem jej partnerem.
Lepiej, żebyś stąd odszedł, póki jeszcze możesz.
Wiesz co, nie mogłem się doczekać tej chwili.
To było żałosne. Spróbuj jeszcze raz.
Dobra, ale to będzie ostatni raz!
Żeby osiągnąć idealną równowagę, musisz stać się całkowitą jednością z drążkiem.
Czułem, że równowaga nie będzie twoją mocną stroną. Spróbujmy czegoś prostszego.
Nie poddam się tak łatwo.
Hmm?
Stać się całkowitą jednością.
Proszę, udało ci się. Całkiem nieźle, Molly.
Haha! Co teraz robimy?
Molly, masz dobrą technikę, świetną szybkość i wspaniały refleks. Czemu nie idzie ci lepiej?
Robię co mogę, ale jestem tylko dziewczyną.
Nie pogrywaj tak ze mną, dobra?
Ha?
Jesteś pilotem zespołu Ziemi, pilotem gwiezdnego ścigacza. Co cię hamuje?
Mm. Nic mnie nie hamuje.
O tym, czy przekroczymy linię mety, decyduje odpowiednia motywacja. Co skłoniło cię do przyłączenia się do zespołu? No, dawaj, Molly. Dlaczego się ścigasz?
Robię to dla mojego ojca.
No, nareszcie do czegoś doszliśmy. Jestem pewny, że tam na ziemi wciąż o tobie myśli.
On nie ma pojęcia, jak wiele dla niego robię. Zdaje się, że mój przyjazd tutaj to był błąd.
Posłuchaj, Molly. To wielkie szczęście, że tutaj jesteś. Bez ciebie zespół Ziemi nie miałby szans.
Ha?
Przed tobą bardzo ważny wyścig. Przynajmniej to powinno przekonać cię do tego, żeby dać z siebie wszystko.
Mhm.
No to przestań się obijać. Trzeba by odmalować trochę ten statek. Może się tym zajmiesz, co? Myślę, że to cię podniesie na duchu.
A? Jesteś pewny?
Jasne, że tak. To twoje ostatnie dzisiejsze ćwiczenie.
A? A? Dobra, no to do roboty!
Ale boli. Ech.
A?
A?
Co ci się stało, Jordan?
Przewróciłem się i akurat miałem w buzi ciastko.
Hej, chciałam z tobą porozmawiać.
Idziemy.
Mhm.
Teraz wzywamy drużynę Ziemi!
Mam nadzieję, że twój trening coś dał.
Wiesz co, Don? Trochę optymizmu by nie zaszkodziło.
No. Co to jest? Co to za szkaradztwo?
Jak dla mnie to jest głowa królika. Hej, chciałeś, żebym rozpalił ogień, więc to zrobiłem. Pamiętasz, Don? Zanim cię poznałem, nie miałem ani jednego tatuażu.
Kolejnym zawodnikiem, którego wzywamy do tego pojedynku, jest Super Ścigacz!
Brawa dla super ścigacza! O, widzę, że próbowałaś podrobić niesamowity styl super ścigacza, ale ci się nie udało!
Ten głos wydaje mi się znajomy.
Satis, dlaczego masz na sobie ten dziwaczny kostium?
Jaki Satis? Nie wiem, o czym ty mówisz. Jestem super ścigaczem! Proszę bardzo, śmiej się do woli. Już niedługo to ja się będę śmiał. <laughs> Bo przegracie ten pojedynek!
Molly, nie pozwól, by zwiódł cię jego dziwny wygląd. Super ścigacz prowadzi z nami jednym zwycięstwem. Przegrał tylko z Torosem.
Jak mamy go traktować poważnie? Wygląda jak pajac.
Nie możecie przegrać tego wyścigu, bo to będzie koniec naszego świata. Musimy wygrać! Słyszycie?
Zobaczmy, kto z nas więcej trenował.
Spadaj stąd, ty super świrze!
Wygląda na to, że te dzieciaki coś jednak potrafią.
Lepiej, żeby nie nawalili.
Już najwyższy czas dać im nauczkę.
Molly, zdaje się, że mamy problem.
Ha?
Skupcie go!
Próbuję! Lecimy z maksymalną prędkością!
Posłuchaj, on ma specyficzną budowę i przez to nie jest tak zwrotny jak Arrow dwa. Wykorzystaj to!
Niedobrze!
Ech.
A?
Jak dotąd całkiem nieźle ci szło, Molly. Ale czy naprawdę zasługujesz na to, by zdobyć najwyższą nagrodę?
Molly!
Katastrofa. Och.
A! Co jest z tym układem sterowniczym?
Ani słowa. Nie powinniśmy jej teraz dekoncentrować.
Jordan, trzymaj się! Zaraz go dogonię!
Dosyć tego! Odczep się od mojej wieżyczki!
E? O, o. Hej, nie zabieram autostopowiczów!
A? Jordan!
I nie potrzebuję mycia szyb.
Molly, co ty wyprawiasz?
Coś, czego nigdy nie zrozumiesz! Wracam po mojego partnera!
Molly, Jordan na pewno by nie chciał, żebyś przegrała wyścig. Miej to na uwadze!
Zgadzam się z Donem, myszko. Drużyna ratownicza jest już w drodze. Chcesz coś zrobić dla Jordana? To pokonaj super ścigacza.
Jeśli nie możesz wygrać tu ze mną, to nie masz szans na obanie.
Już po wszystkim. Nie uda się jej.
Całkowita jedność. Teraz albo nigdy.
To jest... Eee. I tak oto pałeczka została przekazana nowej generacji.
Zwyciężył zespół Ziemi!
Dokąd to? O.
Jordan!
E? <clears throat> Kolejne lekkomyślne posunięcie, ale udało nam się wygrać.
Don, w tym nie było nic lekkomyślnego. Wiesz o tym równie dobrze jak ja.
A?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Ewa Kania. Dialogi Berenika Wyrobek. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Katarzyna Łaska, Aleksander Mikołajczak, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Wojciech Solarz, Mieczysław Morański, Karol Wróblewski, Ewa Kania, Jarosław Domin, Dariusz Odija i inni.
Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。